Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Mount and Blade Ogniem i Mieczem i w poprzednim odcinku e, trochę powojowaliśmy, straciliśmy tutaj Moskwę i Tuła. Więc w dzisiejszym odcinku chyba jeszcze tutaj ten. No, jeszcze tutaj to my straciliśmy. Więc w dzisiejszym odcinku e, musimy, o, powalczyć z nimi. E, walczyć z tobą w nie, e, będziemy walczyć do końca. Okej, zaatakować wroga, zaatakujemy wroga i powalczymy sobie trochę. Gdzie? Utrzymać tę pozycję, ludzie. Mam bardzo mało życia, mi się to nie podoba. E, no kurde, no. Dobra. Atakować. Oni strzelają, ty. Ja pojedę trochę z tyłu, bo nie mam broni. Tylko tarczę. Moi drodzy, więc poczekam aż... Aż tutaj e, oni tutaj ich pozabijają i wtedy tutaj weźmiemy się jakąś broń. Dobrze, już można cię... Mo, e, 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 ja pierwszy. Można się częstować. Dobra, mamy tylko to. Jakiś kijek. Mamy tylko kijka, moi drodzy. A ja z tego nie umiem. No. Okej, czekajcie. Ty, zabiliśmy go. I tutaj coś jest, czekajcie. Okej, no od razu lepiej. Szabla lepiej mi tutaj pasuje. E, więc... E, tutaj wy tutaj walczcie. Dobra. E, dobra, no nie, nie pykło nam, ale coś tutaj zabijamy. Więc jest dobrze. Tylko musimy uważać, żeby... <clears throat> Żeby tutaj nikogo... Żeby... Żeby nie zabić się głupio. E, dobierać wrogów ostrożnie. Okej. Mogę. Dobra. O, przyjechali nowi wrogowie. Więc trzeba tutaj zacząć. Nas chyba było trochę więcej. Jak się nie mylę. Dobra. Dobra. Okej, oni już uciekają, ty. Dobra. Okej. Ty jak mnie wychujał. Pierdziele, ty.
Dobra, nie ma gdzie pitać, dawaj tego. Tamten już wie, że na straconej pozycji jesteście, jeste, są. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. <clears throat> I co? I zrobimy jeszcze jedną bitwę jakąś. Dobra. Eee, dobra. Ej, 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 ej. Dobra. Tych wspar... Nie, nie wsparcie, dobra, powiedziałem, że jakoś wsparcie. Ale to nie jednak wsparcie. Więc gdzie oni są? To... Wygraliśmy, dobra. Dobrze, ludzie. Eee, no jest trochę nierówna walka. Zrobimy sobie jedną rundkę i będziemy kończyć. No, coś takiego będzie, więc... Eee, ustawcie się, moi drodzy. Dobra, od razu atakować. Ja pojadę za wami, moi drodzy. Niestety nie mogę strzelać z tej strzelby. Eee, moi drodzy. Więc nie będziemy się tutaj wdupcać w młyn. No patrz, ja nie mogę tutaj... Dobra. Okej, chodźmy tutaj. Okej. Dobra. Dawaj mi tego. Yy. Lubię ty. Okej. Dobra. Okej, po plecach. No i... No ty, panie. Zaraz w kilku, tak? Dobra. Dawaj tego. No nie pykło. No nie wyszło, no. Ja będą mnie ścigać. No. A co już nasi moi do końca już tutaj? Nie gadaj, że już moich wybili do, do co, co do jednego. Dobra. A nie. Jest tu jeszcze kilku. Dobra. Tylko sęk w tym, że... Du. Dupnij. No.
No i ciul. Ja nie wiem nikogo celnąć, ludzie. No ciul. Okej. Dobra, no tutaj nie będę aż zakręcał. No. Okej. No walczymy, walczymy, tam są nasi, ale czemu wy takim mało, rozproszcie się. E, e, gdzie? Gdzie ty pitasz, ty? A, za mną jakiś typo, dobra. Okej. Co ty tak agresywnie? Ja tu sam jestem przecież. Ludzie, no. Okej. Dobra. No teraz w deszczu pod rynem się wdupcyliśmy, bo z jednego oblężenia na drugie, ale przynajmniej tutaj e, no trochę damy im w kość. Dobra. To jest to, że nie możemy strzelać, więc zbytnio tutaj nic nie zrobimy. Okej. Tam kolejna jakaś gromada już leci na koniach. No. My też trochę cierpimy, ale im bardziej chyba zaszkodzimy. Czy mam taką nadzieję. Dobra. No coś nie wyszło. No. Okej, gdzie wy lecicie? Dobra. Ratuszki. Dobra. Ty. No to chodźcie tu, no. Dobra. Dobra. Ty no. Panie, uspokój się. Du, dobra. Teraz tego było, moi drodzy, i kontynuuj, odejdź. No. I no kurde, no nie wiem, no. Dobra. Się zostawiając kilku. E, e, e. No i ciul, dobra ludzie. Ej, no. Mam, mam mało czasu, moi drodzy, dobra. E, Dobra, moi drodzy. Będziemy chcieli tutaj, okej, na nową tutaj wszystko zrobić. Perekowie z podobnym spoko. Moi drodzy, trochę się posiedzimy w niewoli. <clears throat> Okej. Eee, no. Dobrze, moi drodzy, tutaj musimy... Perekop to? Co ty gadasz? Dobra, ludzie, mnie już się zirytowała ta gra. Eee, i... Dziwne, że Smoleńska nie, nie odbijają. Dobra, ale chuj. Zostało nas czterech, niestety. Więc do zobaczenia do następnego odcinka. Ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z jedzeczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.